A tutaj specjalnie odcinek dla kanału Wszystko się przyda. Pokażę Ci moje koleżanki. No, gniazdo się trochę skurczyło, bo połowę im oderwałem. Nie wiem, z miesiąc temu. Ale dziwne, bo oderwałem gniazdo. Połowę tych mrówek sobie tam gdzieś na dworze żyje. Jeszcze nie sprawdzałem, czy tam ta partia przetrwała, czy nie. Większy dostęp do silników mam. Bo mówią, że jak się królową zniszczy, no to po mrowisku. No a tam połowę zaniosłem i przez dwa trzy dni normalnie funkcjonowała ta druga część. I tutaj zobaczcie, jeszcze tam na górę się pną. Tam na górze też mają mniejszy kokonik. Ale tego tutaj wyrwałem połowę, widzicie ślad? Ajajaj, teraz się dopiero poruchawa zrobi. Tutaj było takie wielkie, takie wielkie, tutaj, tu aż takie było. Wyrwałem, co ja żem sobie tu narobił w tym garażu, jak one, kurczę się, normalnie, normalnie sypały się jak, jak sól albo pieprz. Ale bardziej pieprz, bo czarny, nie? Zaraz mi tu oblezą mnie tu. Masakra. Także hoduję, hoduję, już chyba ze siedem lat lekko będzie. W końcu się wkurzyłem, bo mi zaczęły na cały garaż wynosić. Dobra, zamkniemy je tam. Kaporuchawa. Zaczęły mi tutaj wynosić te swoje kokony z jajek. Tutaj, kurczę, na cały garaż zaczęły wynosić. Wkurwiłem się w końcu, bo po całym garażu zaczęły łazić, jak nigdy tak nie robiły, nie psociły. I mówię, wziąłem widły, kurde, i przeniosłem połowę gniazda. Potem żałowałem, bo taki piękny ten kokon. Ale jak widać, reszta ma się dobrze. Niech siedzą, może na zimę zrobię im jakieś gniazdo i zrobię im eks eksmisję, niech idą w końcu na świeże powietrze, a nie będą w szafie siedziały. Dobra, trzymajcie się, cześć!